Dziewczynom biznes idzie. Albo jakieś machlojki.
Machlojki, machlojki.
Okej,
Nie brakuje mi pomysłów, mnóstwo rzeczy, tak, kłębi się w mojej głowie, kolejny pomysł się rodzi i kolejny. No i między innymi właśnie to stworzenie tej gry. Dlaczego mam nie zrobić tej gry? A i ta gra rzeczywiście szokuje tym, że nie ma tej kostki, a wszyscy są na początku zdziwieni. Drugi etap, no mam podejmować decyzję, oczywiście tak. Konsekwencja, no później widzimy tej gotówki, tak, przypływu gotówki. Czy jest mniejsza, czy jest większa, no jest to od naszych decyzji zależne.
O, uwaga, informujemy.
Opłaty, kredyty to wszystko w tysiącach, ale nagrody to setka, <laughs> 200.
Żeby nie było za dobrze.
Krach na giełdzie, wzrost kosztu materiałów o 50%. Wzrost materiałów obowiązuje każdego gracza przez 5 dni.
Okej, czyli 5 dni.
50%.
50%
Mamy czwartek, prawda?
Kasia losowała, nie ja.
Ponieważ jest to gra o przedsiębiorczości, czyli prowadzimy działalność, prowadzimy firmę i tak jak każdy, tak, zaczynamy każdego dnia prowadzenie od poniedziałku.
Mieć takiego pracownika na zapasie ze względu na to, że zobacz, masz czysty zysk, masz 800 do przodu.
W 2 dni praktycznie.
Tak, więc go masz w zasadzie opłaconego na tydzień czasu.
Dobra.
Bo nie ukrywajmy, pieniądze, którymi obracamy, tak, którymi płacimy, które są wypłacane, jednak sprawiają nam taką frajdę. W momencie, kiedy widzimy, że coraz więcej zarabiamy, bo coraz lepiej nam idzie, no to chcemy coraz <laughs> dłużej, tak, poświęcić czas. Tą grę oczywiście nie kończymy na tym, bo możemy ją rozpoczynać tak jak właśnie każdą inną, że w momencie w tym, w którym skończyliśmy, tak, a jest to wszystko rozpisane, a bankier również ma rozpisane, także możemy od tego etapu, na którym kończymy, rozpoczynać, tak, załóżmy w innym czasie, tak, umówić się i rozpocząć grę, kontynuować.
Dziewczyny, jak mi pomożecie, to wam dam połowę nagrody swojej.
Okej.
Ale to wy musicie odpowiedzieć. Papier wartościowy, za pomocą którego wystawca rozporządza swoimi pieniędzmi złożonymi na koncie bankowym, to A. Bankomat, B. Czek, C. Debet.
Nie, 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 E.
Papier wartościowy.
Papier wartościowy. No to B.
Brawo. No to dzielimy się, prawda? Stówkę jak mi wydacie, to... A, no grube pieniążki mają. To następnym razem.
Rozmienimy, okej, dobra.
Dzięki, dzięki.
Że poprzez właśnie taką formę zabawy dużo jesteśmy w stanie się nauczyć i dużo możemy przekazać również dzieciom.
No i Tomek będzie pomagać, tam
Bo zanosiłam się długo, długo z taką myślą właśnie, żeby podać takie zajęcia, które mogłyby w jakiś sposób kształtować tą przedsiębiorczość u maluchów, tak? Zaczynając od małego. Kończąc na dorosłych, bo niejednokrotnie słyszałam właśnie, że w Urzędzie Pracy, tak, ktoś uzyskuje środki na otworzenie działalności, natomiast nie prowadzi tej działalności dłużej niż rok czasu, tak?
Tak, wyrealizujemy. Zapisywać, ok? Jaki mam numer zlecenia?
Młode pokolenie fajnie byłoby kształcić, no a dzięki temu, jeżeli będziemy kształcić przyszłych pracodawców, to będą miejsca pracy, tak?
Albo jest poczta, to nie mamy zlecenia. Trzeba wpisać poczta. Realizacji Tak, tworzyć realizacji zwalniania pracownika. Muszę ci dać tyle, nie tyle, i musisz mi wydać 1150, zapłacisz mi za dwa krążki i poproszę jeszcze dwóch pracowników.
Za co płacę? 1150, dwa krążki i dwóch pracowników.
A my więcej bierzemy.
Tak jest, panie Złoty.
Nam się też.
Proszę bardzo.
Rozpoczynamy od wyboru swojej działalności, tak? Są karty, gdzie wybieramy firmę, na przykład fabryka czekolady, fabryka rowerów, warsztat samochodowy. Są to firmy, które ze sobą nie konkurują, bo w trakcie gry jest to też istotne, tak, żeby gra integrowała uczestniczących. Oczywiście każdy przy rozpoczęciu gry dostaje określoną kwotę. Każdy z graczy dostaje swoją planszę. Jest to właśnie taki wyróżnik z innych gier, gdzie istnieje jedna plansza, pionki i kostki. Na planszy znajduje się cały tydzień. Gra polega na tym, abyśmy podejmowali sami decyzje. Są tutaj na zasadzie losowania zlecenia, poczta. I to funkcjonuje. Również zatrudniamy pracowników w momencie, kiedy jest to nam potrzebne. Celem tej gry jest to, żeby nabierać takiej pewności siebie, nabierać doświadczenia, tak? Poprzez to, że właśnie gramy, więc tutaj jest też taki stresik. Tu możemy sobie zainwestować pozytywnie bądź mniej pozytywnie, tak? Gra jest skierowana do dzieci i do dorosłych. Dzieci młodsze grały z rodzicami i no, niesamowita zabawa. Dorośli też fajnie to postrzegają. W wieku szkolnym gdzieś zawsze po drodze było tak, że wybieramy sobie zawód, zostajemy pracownikiem, tak, lekarzem, policjantem. Nigdy nie było możliwości, abyśmy mogli zostać przedsiębiorcą. Tak?